To chyba ci ucieknie.
Spoko, zaraz tu wrócę. A słuchajcie, tam jedzie Tesla, muszę się z nią zmierzyć. O, jest, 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 jest. Wyścig. <laughs> O. To był super wyścig. Dzięki. <laughs> To jest rower Rafała, to jest elektryczny rower z własnej roboty. Kiedyś przez pół roku jeździłem na elektrycznym rowerze. Rowerze dokładniej hybrydowym ze wspomaganiem elektrycznym. I ten pojazd nie, to jest, ma się zupełnie nijak do tego starego roweru. W tamtym rowerze jak pedałowałeś, to wspomagał cię napęd. Tu ten rower ma swoją własną manetkę i może rozwinąć prędkość ponad pięćdziesiąt na godzinę. W Polsce teoretycznie to nielegalne, ponieważ elektryczne rowery mogą rozwijać prędkość do dwudziestu pięciu na godzinę, ale powodzenia dla policji z złapaniem takiego roweru. Ty możesz wziąć mój rower, a ja wezmę twój.
Że ja będę...
Ty masz tylko przedni hamulec, tak?
Tak, więc trzeba uważać.
Wow! trzydzieści siedem. A jak wtedy się spotkaliśmy pierwszy raz, to też nie miałeś przedniego hamulca?
Nie, przedni hamulec wtedy jeszcze działał.
czterdzieści siedem. O, patrz, ej, ma otwarty bagażnik. A, musimy <laughs> powiedzieć. Pan wie, że ma pan otwarty bagażnik.
Tak, tak, wiem.
A, ja przestraszyłem się, że...
Nie, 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 nie.
No, ale całym pedałowaniem, do końca ulicy, dawaj, spróbuj. Zmęczyłem się i przegrałem przy okazji. Teraz do tego budynku spróbujmy, ale ze, ja ze wspomaganiem. Ale ile, no ile przejechanie pozwala bateria?
Około sto kilometrów przy prędkości trzydzieści pięć czterdzieści na godzinę.
Uuu, sto kilometrów, to nieźle. O, jesteś, kurde, ja ciągle nie mogę się przyzwyczaić do tego, że tak szybko, to idziemy na drugą stronę. Słuchajcie, był tak duży wiatr, że aż zaczęła mi, że zaczęły mi lecieć łzy z oczu.
W miarę się kogoś nie doganiam, bo ten, zanim elektryki, no to ja robiłem trasy po sto dwieście kilometrów. Rower elektryczny to była miłość od pierwszego jeżdżenia.
Ścigam się z tramwajem. Dalej. <laughs> Rafał, Rafał jednak nie nadąża. Sorry, masz otwarty plecak. I to, i to we wszystkich możliwych miejscach. O, kolejna osoba dzisiaj uratowana. Wiesz co, Rafał, bo tak myślałem, że mimo wszystko jestem w głębi duszy, jestem dobrym facetem. Oj, co to jest?
Klakson.
Masz klakson?
No, ten czerwony przycisk.
To jest klakson?
No.
Ej, fajne, nie wiedziałem, że można trąbić. A przydaje się przy takich prędkościach, co? I wiem, że mówiłem, że otwieram drugi kanał, ale jest jeszcze jeden projekt, który współtworzę. Kanał będzie nazywał się e-Wheels, będzie poświęcony małym pojazdom elektrycznym. Dużo osób pyta mnie, o Maciek, jeździsz elektryczną deskorolką po ulicy, co, czy to jest legalne? O Maciek, jeździsz hulajnogą po chodniku, czy to jest legalne? Odpowiedzi na te wszystkie pytania oraz testy i recenzje deskorolek oraz różne dziwne eksperymenty będziecie mogli znaleźć na tamtym kanale. Poza tym, mówiąc jeszcze o moim nowym kanale, będzie to kanał o reportażach, głównie o życiu Warszawy. Wiem, że wielu z was chce w końcu dowiedzieć się, o czym będzie ten nowy kanał, jednak tworzę go razem z podmiotami należącymi do państwa. Praca z nimi jest mega uciążliwa, potrzebne są szeregi zgód. Naprawdę liczę, że spodoba wam się ten kanał, ponieważ poświęciłem na niego sporo zaangażowania. Nawet leciałem śmigłowcem, żeby mieć dobre ujęcie do filmu. Na obu nowych kanałach znajdziecie dużo poważniejsze i dużo bardziej starannie zmontowane oraz wyprodukowane materiały. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, premiera będzie jeszcze w te wakacje.
Ale...
Zgadnij, kto wygrał.
Tesla.
Tak. Obserwujcie mnie na Instagramie i widzimy się niebawem.